Cześć, z tej strony Natalia z biura z Elki School z Gdyni i dzisiaj na kolejny film Was serdecznie zapraszam. Dzisiaj poznacie Sylwię Bonio-Kwiecień. Witaj, Sylwia.
Witaj, witaj Natalia.
Dzisiaj e, poznacie Sylwię, zobaczycie, jaką jest instruktorką, e, co by chciała Wam przekazać, jaka jest, e, no i czym się pasjonuje. Tutaj poznacie ją troszkę bliżej właśnie przed tym kursem praktycznym, no bądź przed dodatkowymi godzinami u Sylwii. Więc tutaj podpytam ją o parę rzeczy i na początku będzie tutaj pierwsze pytanie z mojej strony, czyli Sylwia, jakbyś mogła mi powiedzieć ten zawód instruktora, instruktorki, bo też wiemy, że w tym zawodzie kobiet oczywiście przybywa coraz więcej, natomiast skąd u Ciebie ten pomysł na taki zawód? Jakbyś mogła mi przybliżyć?
Ja powiem ci, to tak przez przypadek przysz-, wy-, wyszło, bo mąż robił na kategorię C, D, te wszystkie sobie tam robił, córka na B i tak siedzieli, uczyli się, a ja i tak się dopytywali, bo ja siedzę w tych przepisach od lat.
Mhm. Tak.
Dopytywali się, mówię, wiecie co, może ja też coś zrobię, jak wy robicie. No i tak przez przypadek.
O! Ale super!
Tak, na, tak, tak wszyscy razem, tak, tak, tak.
<laughs> Zdecydowaliście się razem, tak podpatrzyłaś ich i mówi, kurczę, no ja też coś zrobię.
Ja też coś muszę zrobić, no bo jak oni siedzą, wiesz, uczą się, dopytują mnie jeszcze ciągle o coś tam, to ja mówię, dobra.
<laughs> Tak, tak. Aha. Czyli tak te przepisy już Ci były bliskie, jak...
No ja z tym siedzę już od lat, <laughs> wiesz, no także...
Aha, okej. Czyli, czyli to była formalność w sumie taki kurs dla Ciebie.
<laughs> A,
Po prostu spróbować czegoś nowego.
tak, tak, ale poza tym ja zawsze z zawodu jestem pedagogiem, zawsze chciałam pracować z tymi ludźmi, zawsze chciałam tam nauczać.
Mhm. A, okej. No pewnie.
No i tak mówię, to będzie to.
To się połączyło ze sobą fajnie, super.
<laughs>
A jeżeli chodzi o em, takie Twoje pasje, jeśli chodzi o takie życie właśnie już po pracy, te Twoje zainteresowania, jak tutaj sobie to rozwijasz, czym, czym się interesujesz?
Bardzo lubię, bardzo lu-, lubię takie robótki manualne.
No proszę.
Rękodzieło, tylko robię to tak dla siebie, nie jakieś wazoniki, lubię pracować ze sz-, dekup-, no dek-, dekupaż to może nie, ale i origami, i,
No, jasne. Dekupaż, coś takiego? Nie? Mhm. Mhm.
i na sznurku dużo, dużo robię rzeczy, także jakieś tam dekoracje, bardzo lubię.
Mhm. Super.
Dla siebie, dla rodziny, bombki jakieś, stroiki.
Fajnie. Mhm. No właśnie chciałam pytać, czy to już w tym takim sezonie niedługo świątecznym już się szykujesz, rozumiem.
Tak, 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 tak.
Ale super.
Bardzo, bardzo. To mnie uspokaja, to jest, to ja, ja,
Mhm.
Takie wyciszające, super, ale też myślę, że bardzo pobudzające kreatywność, bo to y, no sznurek, ale stwórz coś z tego, nie?
Uwielbiam. Mhm. No, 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 no. Także bardzo.
Pięknie. No to bardzo ciekawe jest, powiedz mi, a e, oprócz właśnie tej pasji takiej e, z takimi dekoracjami, coś jeszcze masz takiego bliskiego swojemu sercu?
Mhm. Bardzo lubię czytać książki.
Mhm.
Lubię, ale tak wieczorkiem sobie do łóżka. <laughs> Lubię.
Mhm.
Po prostu wolę to niż telewizję, nie?
Odprężyć się literaturą.
Wiesz, niż tam jakąś telewizję.
A, mhm.
To, to się wyciszam.
Okej, super. Czyli czytanie książek, dekoracje, czyli tak, yy, widzisz, te czytanie książek, myślę właśnie i, i, i te robienie tych dekoracji to faktycznie jest takie i odprężające, a jeżeli coś już Cię w ogóle interesuje i to robisz, no to jest w ogóle taki relaks dla siebie idealny.
Mhm, mhm. Mhm, tak, tak, lubię, lubię wymyślać.
Fajnie. A jakbyś, no, no, a jakbyś mogła nam e, powiedzieć e, swoim przyszłym kursantom, e, bo też wiem, że jeździsz na automacie i na skrzyni manualnej, jeżeli się nie mylę, nie?
<laughs> Tak, mhm, tak.
Czyli na automat można przyjść do Sylwii i na jazdy na manualnej skrzyni, także Was zapraszamy.
I na manual.
A jeżeli chodzi już o te jazdy właśnie, tą część praktyczną, Sylwia, e, jak to u Ciebie wygląda, jeżeli chodzi już o, o, o jazdy z kursantami? Jakbyś mogła siebie przybliżyć, czego by się mogli spodziewać na tych jazdach u Ciebie? Jaka jesteś?
<laughs> Na pewno jestem bardzo cierpliwa.
Tak.
Nie denerwuję się, nie krzyczę. <laughs> Staram się tam na, zawsze na spokojnie wytłumaczyć.
Mhm, okej. Ważne.
Jak czegoś nie potrafimy, robimy to kilka razy, żeby to załapać.
Mhm. Załapać.
Nikogo nie, staram się, żeby się nie stresował.
Mhm.
Wszystko zawsze uspokajam.
Mhm, mhm.
Także nie mają się czego bać. <laughs>
No pewnie, że nie. Ja, Sylwia, bardzo też właśnie często o, czy czytam opinie o nas e, na szkole, w internecie, czy wiesz, jak kursanci przychodzą, to właśnie bardzo, y, pierwsza rzecz, którą tak w sumie wymieniają, to że jesteś bardzo takim spokojnym, ciepłym człowiekiem i to bardzo pomaga na tych jazdach, że mogą się skupić, wiedzą, że nikt ich nie zestresuje, bo, bo, bo są też i bezpieczni, ale przede wszystkim mają to wsparcie, to jest bardzo, bardzo ważne i to im dajesz, starasz się, to się jak najbardziej właśnie sprawdza.
Mhm. Staram się, staram się. <laughs> Ale zawsze mi czasami mi sami powtarzają, skąd w tobie tyle cierpliwości? Ja mówię, <laughs> ja mówię, mam.
A widzisz, <laughs> no, no, no masz, no masz. No jeżeli jesteś, e, widzisz, z zawodu pedagogiem, tutaj nauczasz również e, na kategorię B na kursie, no to e, no ta cierpliwość to jest chyba coś takiego kluczowego, myślę, prawda?
Mm.
<laughs>
No i te moje prace, wiesz, które tam sobie robię, to też jest, to wymagają dużo cierpliwości, bo to wiadomo, tu się coś urwie, to, jest, to, to, to jest tak, uczy też cierpliwości, uczy.
Tak. No właśnie. No tak, to prawda, prawda. Czyli cały czas masz to opanowane, że tak powiem. No i życzę Ci tego cały czas. Y, Także Sylwia, bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę. Poznaliście dzisiaj Sylwię bliżej. Wiecie, jaka jest, y, jaka będzie na zajęciach, więc serdecznie Was zapraszam do niej na kurs i trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć wszystkim!
Pa!